Kolejny rozdział. Kolejny rozdział oznacza, że istnieje jakieś opowiadanie. Jest jego początek i przynajmniej powinna być jakaś mądra, pouczająca puenta. Kolejny rozdział oznacza, że istniejemy w jakichś historiach, które się kończą i zaczynają. Mogą być zabawne i ulotne, ważne i ociężałe, spektakularne lub prawie niezauważalne. Jesteśmy w nich zawsze głównymi bohaterami. Spędzamy ze sobą cały czas, nie możemy się siebie pozbyć czy od siebie odpocząć. Wydaje nam się, że ma to jakąś wartość dla nas samych. W końcu utykamy w tych historiach. Dzień po dniu. Wysyłamy na portale społecznościowe zdjęcia mające na celu pokazać światu, jakie to przeżywamy piękne przygody, jacy jesteśmy w nich ważni, jak wspaniale się bawimy. Minuta po minucie tworzymy początki i zakończenia. Tydzień po tygodniu otwieramy i zamykamy kolejne rozdziały. I cholera jasna, nigdy nie mamy tego dosyć. Niekończące się stosy zapisanych kart pamięci wszechświata, kronik tak pełnych informacji, że żaden umysł nie może ich pojąć. Litery wylewające się z ust pamięci Akaszy. Cokolwiek się wydarzyło, jest gdzieś zapisane, objęte uwagą świadomości. W codziennym biegu za własnymi legendami, w prześciganiu się, czyja opowieść jest lepsza, zaczynamy zapadać się coraz bardziej. Nie wiemy jak i kiedy to dokładnie się wydarza, ale w końcu się wydarza. I zaczynamy zbyt poważnie brać to wszystko. Zaczynamy identyfikować się z naszymi przygodami, zaczynamy wrastać w nasze historie, aż w pewnej sekundzie po prostu stajemy się naszymi historiami. I oto największy dramat oddzielenia od siebie samego. Patrzymy co rano na siebie w lustrze. Oto ja. Fajnie wyglądam, głupio wyglądam, starzeję się, młodnieję, lubię siebie, nie mogę na siebie patrzeć. Jaki temat wybieram dla siebie na dzisiaj? Bajki, opowiastki, zdarzenia, koleje losu, legendy, sagi, mity, ballady, fantazje. Tworzysz, co tylko zechcesz.